Zaczynamy! Play Friday Arena!
Oh yeah.
Zaczęliśmy od piąteczki.
Czerwone spodenki to jest oczywiście Edzio, czarne spodenki Koro.
Zaczyna od low kicka. Edzio. Od razu.
O, pierwsze wysokie kopnięcie, tak jest.
Tak, próba high kicka w wykonaniu Kora. No właśnie mówiliśmy o tym, że on naprawdę potrafi to robić.
Mamy też pierwsze kopnięcie na łydkę ze strony Edzia. To potrafi być naprawdę niebezpieczną bronią w momencie, w którym zostanie zadane kilkukrotnie. I kolejny high kick, Koro.
Ale widać tutaj dużą intensywność od pierwszych sekund tego pojedynku. Edzio chce wywierać presję, tego pola nie chce oddawać Koro, szuka dystansujących uderzeń Koro w tym pojedynku, aby utrzymać z dala od siebie Edzia, aby nieco uspokoić ten pojedynek. Teraz okrężne kopnięcie na głowę.
O!
Tak, ładnie to wyglądało, natomiast widać w taktyce Edzia, że będzie okopywał łydkę swojego przeciwnika.
To jest świetna recepta, bo w momencie, w którym zawodnik nie... O! Ale już jest uczulony na to Koro.
Zderzyli się teraz panowie kopnięciami w locie. Jeden i drugi nie chce oddać miejsca. Jeden i drugi wciąż chce zająć środek oktagonu.
Tak, ciężko jest powiedzieć, kto tutaj narzuca presję, bo jest ona naprzemienna.
Przewaga warunków fizycznych jest widoczna, jeśli chodzi o te centymetry Kora. On stara się z tego korzystać, natomiast no nie jest to łatwe przy tak nastawionym ofensywnie Edziu. On cały czas szuka tej presji, nawet kosztem przyjęcia jakiegoś uderzenia, ciągle rusza do przodu.
Musimy Państwu powiedzieć taką tajemnicę Poliszynela, że tutaj jest nieprawdopodobnie gorąco na tej hali i obawiamy się o kondycję zawodników, ponieważ my ledwo tutaj siedzimy, a teraz bardzo ładny lewy Kora i wydaje mi się, że każda minuta walki będzie dużo cięższa niż normalnie.
O naszą kondycję też się obawiamy, <laughs> patrząc na temperaturę, natomiast ten pojedynek naprawdę intensywny od pierwszych sekund.
O, chyba zatrząsł Edziem Koro.
Bardzo ładny prawy, ale to już kolejny prawy, kiedy Edzio próbuje kopnąć Kornela.
Tak, i ponownie, ponowił dwójką.
Bardzo ładna akcja.
Szuka bardzo często zmiany pozycji też Koro, wtedy z odwrotnej pozycji, z prawą nogą z przodu, szuka krótkiego kopnięcia, właśnie przednią nogą na głowę. To jest akcja, która jest przygotowana w asortymencie, jeśli chodzi o Kora na ten pojedynek.
Wydaje mi się, że Edzio zaraz będzie próbował obalenia, ponieważ zainkasował już kilka ciosów na twarz. Nie jest w stanie dosięgnąć Kornela, który ma dużo większy zasięg, który jest dużo wyższy.
Tak, już znacznie widać bardziej po nim trudy pojedynku, mówię tutaj o Edziu, który już nie narzuca takiej presji. Teraz stoi plecami przy klatce.
Kolejny lewy. Bardzo ładnie odnajduje się Koro.
Cały czas dystans, są niskie kopnięcia, ponowienie ciosem prostym.
Pięknie, pięknie, prosta akcja.
Jak snajper, Koro cały czas czeka i kiedy tylko Edzio w jakikolwiek sposób próbuje go uderzyć, kontruje go prostymi. Bardzo dobre wykorzystanie wzrostu.
Niezwykle istotny element, oddawanie pola. Kiedy oddał właśnie tempo tego pojedynku, presję Korowi Edzio, znacznie opada szybciej z sił w tym pojedynku. Ostatnie pięć sekund, także będzie miał dziewięćdziesiąt sekund, aby nieco wyrównać oddech, złapać ponownie odpowiedni rytm.
A i
Teraz jeszcze szarża.
I mamy półtorej minuty przerwy, natomiast
koniec pierwszej odsłony. No, panowie naprawdę pokazali tutaj.
Skoczyć Kora, odpowiedź poznamy za chwilę.
Filipek mówił, trenując z jednym i z drugim, że Edzio jest dużo silniejszy od Kornela, więc jestem ciekawy, kiedy Edzio zaprzęgnie swoje zapasy.
I ruszyli. I właśnie w tym momencie, proszę państwa, ale obroniona próba Sprowadzenia.
Właśnie w tym momencie. Czyli trzeba słuchać narożnika.
Brakowało.
Podpowiedzieli mu na pewno, że próbuj, spróbował, odbił się jak od ściany, ale kto wie.
Natomiast brakowało ciosów przy tej akcji. To było tylko sprowadzenie praktycznie od razu bezpośrednio w nogi. Dosyć łatwe do rozczytania dla zawodnika, który ma obronić taką akcję. Zdecydowanie znajdujący się pod dystansem Koro miał łatwiejsze zadanie.
Teraz...
O i to!
Oj, trzy ciosy!
I chyba wstrząśnięty!
Edzio zawsze prosił o trzy słowa, teraz został trzy bomby na twarz, aż go wgięło, wpadł na siatkę, ale wrócił, wrócił do pojedynku, walczy dalej.
Trzy. Wrócił, jest, jest. Ale poczuł krew, poczuł krew Koro. Teraz nie powinien odstępować Edzia i kolejna próba sprowadzenia jest!
Próbuje pięknie! Pięknie te trzy słowa to Edzio obalił Kornela i teraz kontroluje go w parterze. Dwie minuty do końca rundy, świetna, świetna pozycja dla Edzia.
No i teraz czy rozciągnie go, ale próbuje wstawać po siatce Koro.
Kapitalnie poszedł. Poszedł po tułów, potem wykorzystał jeszcze haczenie, taki mało widoczny element, natomiast to było kluczem przy skutecznym sprowadzeniu, ale błyskawicznie powraca na nogi Koro.
Tak, Koro poczuł krew, widać to, że zaatakował dużo mocniej. Edzio teraz nie obalił i myślę, że Koro zaraz wystrzeli jakimś ekwilibrystycznym kopnięciem z K P R.
To, co jest warte i godne uwagi, jeśli chodzi o Kora, on się nie spieszy w tych akcjach ofensywnych. On wie, że każde skrócenie dystansu to jest szansa dla Edzia, który może poszukać sprowadzenia, także ta walka toczy się głównie poza dystansem Kora, chociaż cały czas na presji.
Tak, jestem mile zaskoczony postawą Koro, bo wygląda jak doświadczony zawodnik właśnie. Potrafi wyczekać moment, nie idzie na wariata i bardzo dobrze prowadzi ten pojedynek.
Natomiast zaczynam widzieć to po Edziu, że chyba nie chce inkasować tych ciosów. Widać to po jego reakcjach, że kiedy tylko Koro podnosi nogę, od razu automatycznie pochyla swoją głowę, co notabene może skończyć się źle, jeżeli Koro to odkryje.
Bardzo sprytnie. Przed momentem też Koro wyprowadził takie niskie kopnięcie w okolice łydki, takie stopujące nogę wykroczną zawodnika, który chce wywierać presję. Teraz próba, natomiast już te nogi zostają za Edziem. Nie ma takiego odpowiedniego rytmu.
Piękne kopnięcie.
Okrężne kopnięcie na głowę. Po raz kolejny po zmianie pozycji w wykonaniu Kora.
Ale mimo wszystko Edzio nie odpuszcza, teraz zajmuje centrum oktagonu i tylko no samo zajęcie centrum niestety nic nie da w tym momencie.
Ale przypomnijmy, około trzydziestu sekund temu Edzio wyleciał z takim mocnym prawym sierpowym, nie trafił, ale wydaje mi się, że to jest recepta na skrócenie tego dystansu. Jeżeli chce osiągnąć sukces w tej walce, musi trochę Edzio zaryzykować, bo no Koro na razie mam wrażenie, że przeważa, przeważa w tym pojedynku.
Ta runda to zdecydowanie runda do jednej bramki.
O!
Tutaj więcej akcentów znacznie po stronie Kora. Praktycznie bez momentu zagrożenia poza tym sprowadzeniem, które błyskawicznie obronił. Powrócił na nogi.
I piękny high kick na zakończenie rundy, ale...
I sędzia Jarosz kolejny raz przewraca nam zawodnika w swojej karierze.
Dobrze, dobrze, że to nie doszło do żadnej kontuzji, bo nie widział tej nogi sędziego.
Się rzucić na Edzia, musi skrócić ten dystans, bo te kopnięcie w końcu dojdzie do głowy i od razu to robi Edzio.
O, i ruszył!
Nie do końca fair play, bo było zbicie piątki.
Było zbicie piątki, które przeistoczyło się w cios prosty.
Ale musi, musi właśnie takich akcji szukać Edzio. Iść cały czas do przodu, nawet kosztem przyjęcia ciosu, poszukać sprowadzenia. W stójce tego pojedynku nie wygra. Jest za duża dysproporcja, jeśli chodzi o świadomość umiejętności obu zawodników.
Teraz trafił lewym Edzio, ale uznajmy to, powiedzmy to głośno, minęło dwadzieścia sześć sekund i myślę, że Edzio stracił naprawdę potężne zapasy paliwa na te pierwsze akcje, a niewiele z tego wyniknęło.
Przed momentem widzieliśmy kolejna zmiana pozycji Kora. Już błyskawicznie ta noga frontalna pracuje na korpus. To też gubi defensywę Edzia, kiedy raz jedna, raz druga noga znajduje się z przodu. Nie wie, w którą stronę zabrać się Edzio z ewentualną próbą sprowadzenia. Po raz kolejny na odejściu dobre akcje Kora ciosami sierpowymi.
Bardzo ładne akcje. Zgadza się, tak.
Ale to Edzio omsknął o jego głowę swoją pięść lewym sierpowym, to jest to, o czym mówiliśmy, natomiast Koro ma zdecydowaną przewagę.
O, piękna akcja! Po...
Ale zablokowane, zablokowane, bardzo ładnie trzymał gardę.
Zablokowane, ale mimo wszystko ten prosty doszedł do celu.
Odskoczyła ta głowa Edzia, ale ustał to kopnięcie. Natomiast to jest już taka mocno świecąca na czerwono lampka ostrzegawcza dla Edzia. Kolejna taka akcja może zakończyć się widowiskowym nokautem.
Tak jest.
Mówiłem, że w ostatniej walce Kora nie pokazywał zbyt dużo kopnięć, to dzisiaj daje nam tego naprawdę bardzo dużo. Pytanie, czy w końcu uda mu się trafić tak idealnie, czysto, ale nos Edzia właśnie widzimy już zakrwawiony, rozbity.
Wskazuje na to.
Zwróćcie uwagę na to, jak reaguje już teraz w tym momencie na każdy przyruch, na każdy ruch biodra Kora, Edzio, mając świadomość tego, jak bardzo bolą te kopnięcia frontalne i jakie niebezpieczeństwo niosą za sobą te okrężne kopnięcia na głowę. Jest ostrożny już w defensywie, już nie ma takiej presji, tego ciągu, który widzieliśmy na początku trzeciej rundy.
Piękny lewy Kora.
Tak, ręce są już niżej, bo chronią brzucha.
No i te kopnięcia frontalne również odkładają się, jeśli chodzi o wydolność, łapanie kolejnych oddechów.
I piękna akcja, ale przytomnie zachował się Edzio i zszedł pod ciosami.
Dobra akcja.
Bardzo ładnie to zrobił, ma pięćdziesiąt sekund Edzio, aby skończyć Kora. Wydaje nam się, że to jest ostatnia chwila i ostatnia szansa dla Piotrka.
Kapitalnie.
Ale pięknie wspina się po siatce Koro.
Brawo Koro, naprawdę.
Wykorzystał siatkę jako ten element, który pomógł mu powrócić na nogi. Teraz jeszcze odpycha rywala, wydłuża dystans. Ciężko wyobrazić sobie scenariusz, w którym jeszcze Edzio tutaj potrafi odwrócić losy tego pojedynku.
I czy Koro zaryzykuje? Czy pokaże nam jakieś piękne kopnięcie na sam koniec? On wie, że raczej ma tę walkę. Czy będzie jeszcze chciał dać show?
Myślę, że ma duszę showmana, więc możemy spodziewać się wszystkiego.
Ostatnie piętnaście sekund walki.
I kolejna piękna akcja. Ja chciałbym tylko wspomnieć dla fanów M M A, że ta akcja zapoczątkowała koniec Benila Dariusza w walce z Charlesem Oliveirą.
Teraz Edzio kolejny raz obalił, ale zdecydowanie za późno, zdecydowanie. Mamy koniec tego pojedynku. Dwóch mistrzów Polski we freestylu spotkało się w klatce fejmu, ale tylko jeden mógł wygrać. To który to zrobił, widzą to państwo raczej na swoim obrazku, bo tylko jeden się cieszy, a drugi jeszcze nie wstał z maty.
Kapitalny występ, jeśli chodzi o Kora. Duża świadomość, wyrachowanie, konsekwencja, jeśli chodzi o te akcje stójkowe i wydaje się, że pełna dominacja na przestrzeni trzech rund. Miał drobne akcenty w tym pojedynku Edzio, jeśli chodzi o Historycznej gali Fame Friday Arena jeden. Sędziowie byli jednomyślni. Zwycięzcą przez jednogłośną decyzję sędziów zostaje Kornel Koro Regiel!
dwa zero to jest obecny rekord Kora i tak jak wspomnieliśmy, może on naprawdę sporo na fejmie ugrać, bo tutaj nie tylko walka